Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Urszula Zmuda. Mam 62 lata i zapraszam Państwa do prezentacji następnego produktu z platformy zakupowej Atomy, a mianowicie Atomy Marine Ampoule Gel Mask Brightening and Firming. Są to maseczki po prostu, powiedzieć w skrócie, w języku polskim, dwuczęściowe maseczki żelowe firmy Atomy. Są to maseczki nawilżające, łagodzące, ujędrniające i rozjaśniające, rozświetlające. Wszystko mamy w tej maseczce dwuczęściowej. Te maseczki są w takim opakowaniu, Szanowni Państwo, i tutaj jest 10 sztuk w tym opakowaniu i używamy tych maseczek codziennie. Ja używam tych maseczek w zamian za maseczkę w kremie z zestawu Evening. No i cóż można o tych maseczkach powiedzieć? Można powiedzieć to, że jeżeli stosujemy te maseczki, to skóra jest od razu odżywiona na naszych oczach. Po nałożeniu żel reaguje na temperaturę naszego ciała, dlatego też bardzo szybko się wchłania i bardzo szybko działa. Pod wpływem naszej temperatury maseczki te stają się coraz cieńsze. No i tak jak już powiedziałam, bardzo, bardzo szybko one się wchłaniają w naszą skórę, w nasze komórki. Jest to szybsze dostarczenie wilgoci do naszej skóry. Jest dostarczenie bardzo szybko pięknego, jasnego, rozświetlającego blasku. Ma to do siebie, że maseczka ta nie powoduje podrażnień. Ta hydrożelowa maska wypełniona jest aktywnymi składnikami. Zawiera składniki odżywcze opatentowane, takie jak IMC i fukoza. Fukoza też jest opatentowanym składnikiem znajdującym się w łodygach wodorostów morskich. Jest to ulepszona maska hydrożelowa trzeciej generacji.
W dotyku ta maseczka przypomina nam drugą skórę. No i to właśnie jest też zastanawiające i ciekawe. Ukierunkowana jest właśnie w pielęgnacji skóry z niestandardowymi problemami. Zawiera 7 czystych składników z wyspy Jeju. Jest to Eklonia kawa, czyli popularna kawa, która rozjaśnia i nawilża. Wodorosty jeju odżywiają i utrzymują wilgoć w naszej skórze. Jeju fiolet, czyli fiołki, wzmacniają i rozjaśniają skórę. Jeju harty kiwi, czyli owoc kiwi, poprawia nam blask skóry. Jeju gulfweed łagodzi i nawilża, łagodzi podrażnienia i nawilża naszą skórę. Jeju hik nawilża i rewitalizuje. Maseczki te są dwuczęściowe, tak jak już wspomniałam, ale używamy ich razem. Używamy ich razem, nie oddzielnie, bo musimy równomiernie zadbać o naszą twarz. I jakie mamy cechy? No cechy tego produktu to jest to, że stosujemy je codziennie i stosujemy do nawilżenia, odżywienia, ujędrnienia i rozświetlenia całej twarzy. Jaki mamy obszar opieki? Odżywcza pielęgnacja dla skóry poszarzałej, suchej, łuszczącej się i pozbawionej elastyczności. Bo z wiekiem, wiadomo, skóra robi się już wiotka, matowa. No i jeżeli jest przesuszona, to widać na skórze, jak się łuszczy.
I jest też do intensywnej pielęgnacji obszarów problemowych, takich jak okolice oczu, zmarszczki po uśmiechu, czy nawet te lwie zmarszczki między brwiami. Czyli obszar opieki tej maseczki żelowej to są głębokie zmarszczki wokół oczu, zmarszczki uśmiechu, zmarszczki na szyi, czy zmarszczki gładzizny. Oprócz tego jeszcze, szanowni Państwo, będziemy mogli zastosować sobie płatki też tego typu, gdzie będziemy mogli je dawać między brwi, pod oczy, obok ust, tutaj czy na szyi, na dekolcie, czy na rękach, bo też mamy poniszczoną skórę na rękach. No, wzmianka była tam o fukozie. No co to jest ta fukoza? Bo nie każdy orientuje się. To właśnie jest ten opatentowany składnik znajdujący się w łodygach wodorostów i wodorostów morskich, który pomaga nawilżyć, zrewitalizować nam skórę. Jest to taka śliska substancja na powierzchni alg morskich, takich jak wodorosty na przykład morskie, i pomaga chronić je przed skałami, falami czy światłem słonecznym. Ponadto jest podstawową substancją o funkcjach bioaktywnych, które pozwalają generować własną energię i chronić się przed środowiskiem zewnętrznym. I tak jak już pokazałam, jest to dwuczęściowe i te maseczki żelowe są na takich foliach, z których ściągamy te maseczki i nakładamy sobie na górę buzi i obok ust. Nie posiadają takiej siateczki ochronnej, tak jak mają maseczki w płachcie, co też powoduje to, że ewentualnie nie mamy dodatkowych jakichś problemów, że sobie uszkodzimy skórę czy jakichkolwiek. Jeszcze jedną rzeczą, którą tutaj trzeba dodać, to jest to, że przed założeniem tych maseczek należy dokładnie oczyścić sobie twarz. Ja to robię Zestawem Evening. Oczyszczam dokładnie, później stosuję na to Absolute Serum i niebieską ampułkę z zestawu Absolute, dlatego żeby skóra mogła nam jak najlepiej wchłonąć wszystko to, co jest w tych maseczkach. Oczyszczenie, nawilżenie naszej skóry to daje nam pewność, że wszystkie składniki znajdujące się w tym żelu, w tej maseczce, przejdą nam do wewnętrznych komórek naszej skóry i będzie ten efekt spotęgowany i kilkukrotnie mocniejszy niż zrobilibyśmy to na nieoczyszczoną twarz. Dlatego, szanowni Państwo, no cóż, zapraszam do zapoznania się z tymi maseczkami, bo są genialne, rewelacyjne. Ja po zastosowaniu tych maseczek, nie mam tu pod ręką, a może mam, zobaczcie. Ja po zastosowaniu tych maseczek ich nie wyrzucam. Zostawiam. Zobaczcie, tu jest jeszcze nawet w całości ta maseczka na usta. Zaraz Wam zaprezentuję, bo ja mam buzię oczyszczoną, więc to będzie ta dolna część. Nakładamy. I ona się rewelacyjnie, rewelacyjnie się trzyma. Teraz ja mogę tylko Wam powiedzieć, że ona się rewelacyjnie trzyma, bo ona już jest użyta, więc też już może troszeczkę być, ale zobaczcie. I ja jej nie wyrzucam, ja po prostu używam tej maseczki do namaczania stóp. To